Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, jaka naprawdę była Maria z Nazaretu? Czy obraz Maryi, jaki znamy z objawień i tradycji katolickiej, odpowiada tej samej osobie przedstawionej w Biblii? W dzisiejszym odcinku przyjrzymy się różnicom między biblijną Marią a Maryją z objawień. Obejrzyj ten odcinek do końca, a przekonasz się, jak różnią się między sobą te dwie postaci. Maria czy Maryja? Jeśli chodzi o samo imię, nie będę się za bardzo w temat zagłębiać, ponieważ ze względu na różnorodność i mnogość języków, którymi się posługujemy, nie wnosi ono za dużo informacji. W oryginalnym greckim języku, w którym jest napisany Nowy Testament, użyte jest imię Mariam lub Maria, odpowiednik hebrajskiego Miriam. Imię Maryja to polska forma liturgiczna. Po raz pierwszy użyta w katolickim przekładzie Biblii Jakuba Wujka z tysiąc pięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku. Maria z Nazaretu. Najwięcej informacji o tym, jaka była Maria, znajdziemy w Ewangelii Łukasza. Kiedy anioł przyszedł do niej, powiedział: Witaj, obdarowana łaską, Pan jest z tobą. Błogosławiona jesteś między kobietami. Ale ona, ujrzawszy go, zlękła się z powodu jego słów i zastanawiała się, co miałoby znaczyć to pozdrowienie. Wtedy anioł powiedział do niej: Nie bój się, Mario, znalazłaś bowiem łaskę u Boga. Oto poczniesz w swym łonie i urodzisz syna, któremu nadasz imię Jezus. Będzie on wielki i będzie nazwany Synem Najwyższego, a Pan Bóg da mu tron jego ojca Dawida. I będzie królował nad domem Jakuba na wieki, a jego królestwu nie będzie końca. Wtedy Maria powiedziała do anioła: Jak to się stanie, skoro nie obcowałam z mężczyzną? A anioł jej odpowiedział: Duch Święty zstąpi na ciebie i moc Najwyższego zacieni cię. Dlatego też to święte, co się z ciebie narodzi, będzie nazwane Synem Bożym. I powiedziała Maria: Oto służebnica Pana, niech mi się stanie według Twego słowa. Następnie Maria udała się do Elżbiety i tam wypowiedziała słowa bardzo istotne w kontekście opisu jej osoby i tego, co sądziła o Bogu. Wtedy Maria powiedziała: Wielbi moja dusza Pana i rozradował się mój duch w Bogu, moim Zbawicielu, bo wejrzał na uniżenie swojej służebnicy. Oto bowiem wszystkie pokolenia będą mnie odtąd nazywać błogosławioną, bo uczynił mi wielkie rzeczy ten, który jest mocny i święte jest Jego imię, a Jego miłosierdzie z pokolenia na pokolenie nad tymi, którzy się Go boją.
Okazał moc swoim ramieniem i rozproszył pysznych w myślach ich serc. Strącił mocarzy z tronów, a wywyższył pokornych. Głodnych napełnił dobrami, a bogaczy odprawił z niczym. Ujął się za Izraelem swym sługą, pomny na swoje miłosierdzie, jak mówił do naszych ojców, do Abrahama i jego potomstwa na wieki. Dalej w tej samej Ewangelii czytamy. A gdy minęło osiem dni i należało obrzezać dziecko, nadano mu imię Jezus, którym nazwał je anioł, zanim się poczęło w łonie. Gdy też według prawa Mojżesza minęły dni jej oczyszczenia, przynieśli go do Jerozolimy, aby stawić go przed Panem. Zanim Jezus został ukrzyżowany, Żydzi byli pod prawem Mojżesza, które ten dostał od Boga. Żydzi, a więc i Maria. A prawo to mówi: jeśli kobieta pocznie i urodzi chłopca, będzie nieczysta przez siedem dni. Jak w dniach jej odłączenia z powodu swej miesięcznej słabości, będzie nieczysta. A ósmego dnia zostanie obrzezany jego napletek. Potem ona pozostanie przez trzydzieści trzy dni we krwi swego oczyszczenia. Nie dotknie żadnej świętej rzeczy, ani nie wejdzie do świątyni, aż wypełnią się dni jej oczyszczenia. Księga Kapłańska dwanaście, dwa do cztery. Te wersety pokazują nam, że Maria była skromną Żydówką, która była posłuszna Bożej woli. Nie wywyższała siebie, tylko Boga. Żyła według Bożego prawa, które nadał Mojżesz, a którego nikt z ludzi nie był w stanie wypełnić w całości, o czym mówi apostoł Piotr w Dziejach Apostolskich. Dlaczego więc teraz wystawiacie Boga na próbę, wkładając na kark uczniów jarzmo, którego ani nasi ojcowie, ani my nie mogliśmy udźwignąć? A jak mówi list Jakuba: kto bowiem przestrzega całego prawa, a przekroczy jedno przykazanie, staje się winnym wszystkich. Maria nazwała Boga swoim Zbawicielem, czyli była świadoma swojej grzeszności, a więc nie uważała siebie za niepokalaną. Powtarzając za aniołem, powiedziała, że będzie nazywana błogosławioną. Błogosławiona znaczy szczęśliwa. Ale będzie błogosławiona nie dlatego, że urodzi i wychowa Jezusa, ale dlatego, że jest posłuszna Słowu Boga, co wyraźnie słyszymy w dialogu pomiędzy Jezusem a pewną kobietą z tłumu. Błogosławione łono, które cię nosiło, i piersi, które ssałeś. On zaś odpowiedział: błogosławieni są raczej ci, którzy słuchają Słowa Bożego i strzegą go. Ewangelia Łukasza jedenaście, dwadzieścia siedem i osiem.
Maryja z objawień. Fatima. Jezus chce posłużyć się Tobą, aby ludzie mnie lepiej poznali i pokochali. Chce On ustanowić na świecie nabożeństwo do mego niepokalanego serca. Tym, którzy je przyjmą, obiecuję zbawienie. Moje niepokalane serce będzie Twoją ucieczką i drogą, która zaprowadzi Cię do Boga. Chcę, abyście nadal codziennie odmawiali różaniec na cześć Matki Bożej Różańcowej, aby uprosić pokój na świecie i koniec wojny, gdyż tylko Ona będzie mogła wam pomóc. Chcę Ci powiedzieć, aby wybudowano tu kaplicę na moją cześć. Jestem Matką Boską Różańcową. Lourdes, jam jest niepokalane poczęcie. Idź i powiedz kapłanom, by wzniesiono tutaj kaplicę i przychodzono z procesją. Gietrzwałd. Matka Boska siedziała na tronie wśród aniołów z Jezusem na kolanach. Jestem Najświętsza Panna Maryja niepokalanie poczęta. Życzę sobie, abyście codziennie odmawiali różaniec. Medjugorje. Drogie dzieci, ja was prowadzę do miłości, do drogiego Ojca. Prowadzę was do życia wiecznego. Drogie dzieci, wzywam was, byście byli moją światłością. Drogie dzieci, pragnę, abyście oddali mi swoje serca, abym mogła poprowadzić was drogą prowadzącą ku światłości i życiu wiecznemu. Sercem słuchajcie moich orędzi, abyście wiedzieli, co macie czynić i jak znaleźć drogę do życia. Moje dzieci, jako matka, jako królowa pokoju, wzywam was, abyście przyjęli mojego syna. Paryż. Postaraj się o wybicie medalika na ten wzór. Osoby, które go będą nosić z ufnością, otrzymają wiele łask. Te promienie są symbolem łask, których udzielam tym, którzy mnie o nie proszą. Napis na medaliku: O Maryjo bez grzechu poczęta, módl się za nami, którzy się do Ciebie uciekamy. Guadalupe. Jestem Maryja, zawsze dziewica, matka prawdziwego Boga. Chcę mieć świątynię w miejscu, w którym okażę współczucie Twemu ludowi i wszystkim ludziom, którzy szczerze proszą mnie o pomoc w swojej pracy i w swoich smutkach. Tutaj zobaczę ich łzy, ale uspokoję ich i pocieszę. To są tylko niektóre objawienia, ale już na ich podstawie widzimy ogromną różnicę pomiędzy Marią a Maryją. Maryja nazywa siebie niepokalaną, bez grzechu, chce, aby budować jej świątynię, oddawać jej cześć, modlić się do niej i sugeruje, że to od niej zależy, czy syn będzie dla nas łaskawy czy nie, a nawet, że to ona prowadzi nas do zbawienia. To jest kompletne przeciwieństwo skromnej Marii, służebnicy Boga i Matki Jezusa, naszego jedynego Zbawiciela. Już nie mówiąc o tym, że te słowa stoją w sprzeczności ze Słowem Boga.
Nasuwa się więc pytanie, jeśli obie te kobiety tak bardzo się różnią, to czy postać, która się objawia, jest faktycznie Marią, czy może kimś zupełnie innym? W przytoczonych przeze mnie słowach Maryi widać wyraźnie, że chce ona, aby oddawać jej cześć, która według słów Boga należy się tylko Jemu. Mówiąc, że jest bez grzechu, stawia się na równi z Jezusem, który jako jedyny człowiek na ziemi grzechu nigdy nie popełnił. Mówi, że jest drogą do zbawienia, kiedy wiemy, że jedyną drogą, prawdą i życiem jest Jezus Chrystus. Można by pomyśleć, że Maryja chce, aby traktować ją jak Boga, chce być Jemu równa. W Biblii mamy pewną postać, która chciała tego samego. O jakże spadłeś z nieba, Lucyferze, synu Jutrzenki, powalony jesteś aż na ziemię, ty, który osłabiałeś narody. Ty bowiem mówiłeś w swoim sercu, wstąpię do nieba, ponad gwiazdy Boga wywyższę swój tron. Zasiądę na górze zgromadzenia, na krańcach północy. Wzniosę się nad szczyty obłoków, będę równy Najwyższemu. Księga Izajasza czternaście, dwanaście do czternastu. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej o niezgodnościach pomiędzy Biblią a kultem maryjnym, obejrzyj inne filmy już dostępne na kanale Rozbite Filary Rzymu i zasubskrybuj go, bo jeszcze wiele filmów na ten temat powstanie.